Cześć kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Kuchcik i chciałbym wam dzisiaj przedstawić teorię dotyczącą Scoobiego Doo. Zapraszam do oglądania. W wszystkich sprawach, które rozwiązali Fred, Daphne, Velma i Kudłaty, nigdy nie dotarli do sedna najważniejszej tajemnicy serialu. Jak i dlaczego Scooby-Doo mówi? Niektórzy fani bajki twierdzą, że pies nie istnieje. Jest tylko w wyobraźni Kudłatego, gdy jest na haju. Jednak jedna osoba ma bardzo ciekawą i dosyć skomplikowaną teorię opartą na scenerii serialu z lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku. W tym czasie Ameryka i Z S R R były uwikłane w tak zwany wyścig kosmiczny, rywalizując o to, kto może zdobyć pierwsze osiągnięcia w lotach kosmicznych. Rosjanie zastrzelili Jurija Gagarina w stratosferze w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku, ale nie był on pierwszym Sowietem w kosmosie. Psi kosmonauci tacy jak Łajka pokonali go o kilka lat, a jeśli Z S R R był skłonny wsadzić psa do rakiety, kto powiedział, że najpierw na nim nie eksperymentowali? Zgodnie z tą teorią fanów, Scooby jest uciekinierem z tajnego programu radzieckich psów kosmicznych zaprojektowanego do rozmnażania szczeniąt zdolnych do obsługi satelitów i rozumienia poleceń radiowych. Scooby był najlepszy z tej grupy, rzadkim obiektem testowym, który potrafił zrozumieć i naśladować ludzką mowę. Naturalnie jeden z naukowców przywiązał się i uciekł ze Scooby-Doo do U S A. Kiedy jeden naukowiec zmarł, Scooby-Doo znalazł i dołączył do nowej rodziny, którą byli nastolatkowie. Klasyczna tajemnica Scooby-Doo może mieć miejsce w parku rozrywki, muzeum lub kopalni, o ile jest brudna i opuszczona. To dziwny zbieg okoliczności, kiedy się nad tym zastanowić. Dlaczego wszystkie te miejsca są tak zaniedbane? Cóż, zdarza się to zwykle, gdy przeżywa załamanie finansowe, a wiele wskazówek wskazuje, że tak właśnie dzieje się w świecie Scooby-Doo. Wydaje się, że miasta, które odwiedza on i jego przyjaciele, nigdy nie mają się dobrze. Nikt tam nie ma pieniędzy. Rozwijmy rzekomych członków gangu. Pierwszym jest Fred, niezwykle przystojny i przyjazny lider grupy. Następna jest Daphne, młoda i ładna kobieta, która zwykle podąża za Fredem. Velma jest mądra i inteligentna, a Kudłaty prowadzi zawzięte rozmowy z psem. Posłuchajcie tego jeszcze raz. Nie brzmi wam to jak sekta? Fred byłby oczywiście przywódcą sekty, który rekrutuje swoje prawe ręce, takie jak Daphne, by wykonywały każde jego polecenie. Inteligencja Velmy sprawia, że jest użytecznym dodatkiem i może też szukać akceptacji ze strony fajnych dzieciaków. Co do Kudłatego, cóż, mężczyźni, którzy twierdzą, że psy mogą z nimi rozmawiać, mają niepokojącą historię. Podobnie jak członkowie sekty. Premiera serialu miała miejsce w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Co też wtedy się wydarzyło? Wojna w Wietnamie. Jako pełnosprawni mężczyźni powyżej osiemnastego roku życia, Fred i Kudłaty kwalifikowaliby się do poboru, co nasuwa oczywiste pytanie, czy bohaterowie serialu nie są tylko bandą unikających poboru? Chłopcy mogą jechać tą furgonetką prosto do Kanady, aby uniknąć rozmieszczenia razem z narzeczoną Freda, Daphne i ich przyjaciółką Velmą, działaczką antywojenną. Stanowisko Scoobiego Doo w sprawie wojny pozostaje niejasne, ale jest gotowy na przejażdżkę.
Gdy nadchodzi niebezpieczeństwo, Kudłaty i Scooby uciekają w drugą stronę. Ale co jeśli najbardziej tchórzliwi członkowie grupy byli w rzeczywistości aktorami udającymi, że boją się duchów, potworów i innych paranormalnych istot? Zgodnie z tą teorią fanów, Kudłaty i Scooby udają swój przesadny strach, aby wyciągnąć potwory z kryjówki. Udając łatwy cel, wiedzą, że najpierw się wystraszą, dzięki czemu grupie łatwiej będzie złapać ducha, wiedźmę czy pirata. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o subiku z dzwonkiem oraz łapce w górze. Zapraszam Was również na mojego Discorda oraz TeamSpeaka, na którym jestem aktywny. Słyszymy się w kolejnym materiale lub live'ie. Trzymajcie się, cześć!